Odgadnij piłkarza po ścieżce kariery.
Dobrze, to ten jegomość. Sezon piętnaście szesnaście Châteauroux.
Châteauroux.
Coś takiego, no.
Francuski akcent. Czyli Francuz. Powiedzmy, że ma teraz no z dwadzieścia osiem pewnie.
O kurde.
Tak?
No.
O. Dobra, powiedzmy Abdoulaye Doucouré.
Nie, chociaż strzał ciekawy.
Okej.
Sezon szesnaście siedemnaście Angers.
Neal Maupay.
Nie, chociaż strzał też ciekawy.
Czyli to piłkarz Evertonu na pewno. <laughs>
Stade Lavallois.
Wypożyczenie.
Tak.
Niech będzie Diop.
Nie. Kolejne wypożyczenie Ajaccio?
Słabo, słabo, że nie jesteśmy jeszcze w Premier League, bo dalej nie mam pojęcia. Nie to, żebym miał pojęcia, jak jakoś się pojawi Premier League, ale... <laughs> Olise.
Nie. Angers do Lorient. Euro.
Lorient. Skip.
No i tutaj się pojawia Premier League sezon dwa tysiące dwudziesty jeden dwa tysiące dwudziesty dwa, dziesięć milionów euro, Brentford.
Uuu. Brentford.
I to jest ostatni przystanek na naszej ścieżce.
I, i gra teraz w Brentford.
<laughs> Tak. Więc źle założyłeś sobie, że to Francuz od razu.
Dlaczego? To nie Francuz?
Nie, to przybysz.
To przybysz. Nie, to przybysz z Afryki. Francuz. No i teraz są kłopoty.
A few moments later.
Kto jeszcze gra? Łysa może? Może Łysa? Może Łysa? Nie wiem jeszcze tego. Ale czy ktoś mi jeszcze inny przyjdzie do głowy? Eee, nie, powiedzmy. Yoane Wissa.
Zgadza się.
Uff.